W żabim stawiku miłość czuło się w powietrzu. Wszędzie wokół, na pływających po powierzchni liściach nenufarów, siedziały żabie pary. Tylko jedna, zamiast miłości, wybrała sen. I teraz panicznie rozglądała się wokoło. Pływała pomiędzy liśćmi, aż wreszcie dojrzała samotną żabę, wskazującą gorliwie łapką miejsce obok siebie na liściu. Już zaczęła płynąć w tamtą stronę, ale okazała się nie dość szybka i inna żaba ją wyprzedziła. Za każdym razem okazywała się nie dość szybka. Żaba wspięła się na najwyższą pałkę wodną i rozejrzała po okolicy. Miała jeszcze ostatnią szansę. Tuż przy brzegu siedziała na liściu ta sama samotna żaba. To było to. To było przeznaczenie. Żaba wybiła się w powietrze, ale niestety źle wymierzyła skok i zamiast na liściu wylądowała na piaszczystym brzegu. W tym czasie ktoś inny zajął upatrzone przez nią miejsce. Żaba westchnęła przybita. Czy kiedykolwiek znajdzie swojego księcia z bajki? Kiedy już, już miała się poddać, nagle tuż obok niej pojawiły się dwie wielkie płetwy. Wstała, szeroko otwierając oczy, bo oto nad nią znajdowała się największa, najzielejsza żaba, jaką kiedykolwiek widziała. Trzymała jakieś dziwne urządzenie i kierowała się w stronę stawu. Żaba patrzyła z uwielbieniem, jak nurkuje i znika pod powierzchnią wody. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Żaba nie zdawała sobie sprawy z tego, że jej książę z bajki to tak naprawdę niedźwiedź w zielonym kombinezonie do nurkowania. Dziwne urządzenie zaś to aparat do robienia zdjęć pod wodą. Zanurkowała i zaczęła płynąć obok niego. Niedźwiedź zobaczył wyjątkowo interesującą rybę, ale kiedy spojrzał przez obiektyw, by zrobić zdjęcie, ujrzał parę wielkich, błękitnych oczu. Odepchnął więc żabę na bok. Ach, więc grała niedostępnego.
Niedźwiedź skierował obiektyw w stronę innej ryby. Ale żaba znów zasłoniła mu cały widok, wpatrując się w niego maślanymi oczami i wypuszczając w jego stronę bąbelki w kształcie serduszek, które rozpryskiwały się na dziesiątki mniejszych. Niedźwiedzia to zdenerwowało. Sięgnął, chwycił żabę i posadził ją na najbliższym nenufarze. Pogroził jej palcem i nakazał zostać na liściu, po czym znów zanurkował. Jeśli nie mogła dotrzymać mu towarzystwa pod wodą, postanowiła zrobić to nad jej powierzchnią, przeskakując z liścia na liść. Żaba dotarła wreszcie do rurki do oddychania niedźwiedzia. Wspięła się na nią i usiadła na wierzchu, odcinając mu dopływ powietrza. Niedźwiedź nie był w stanie oddychać poniżej pod wodą. Upuścił aparat i zakrył pysk łapami, a potem zrobił jedyną rzecz, jaka mu pozostała. Dmuchnął mocno w rurkę, wyrzucając żabę w powietrze. Niedźwiedź popłynął dalej od brzegu. Zobaczył ławicę srebrzystych, lśniących rybek. Ale kiedy właśnie chwytał aparat, by je sfotografować, prosto w środek ławicy spadła żaba. Rybki rozpierzchły się we wszystkie strony, a za nimi oczom niedźwiedzia ukazała się piękna gondola. To odkrycie zaciekawiło go nawet bardziej. Kiedy udało mu się wyciągnąć gondolę na brzeg, zobaczył, że przywrócenie jej do stanu świetności będzie wymagało wiele pracy. Cała była pokryta glonami i pąklami, a do tego brakowało kawałka rufy. Masza znalazła sobie nowe hobby – teatr. A co z publicznością? Oczywiście, wszystkie lalki i misie. W pokoju miała nawet piękną scenę z czerwonymi kurtynami. Główne role w premierowym przedstawieniu Maszy grali miś Śliczna i miś Książę. Oczywiście żadna sztuka nie mogłaby się obejść bez czarnego charakteru. W tę rolę wcielił się więc zły królik. Ta da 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 pojawił się nagle. A teraz, śliczna, pokochasz właśnie mnie.
Nie, to mój ukochany, a ja jestem jego ukochaną, wykrzyknęła śliczna, gdy tymczasem miś książę biegł jej na ratunek z wyciągniętym mieczem. Ale na nic się to zdało przeciwko magii złego i podstępnego królika. Będziesz należała albo do mnie, albo do nikogo, zagroził. Bum! Na oczach wszystkich miś książę został zaklęty w żabę. Ha, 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 ha! Zaśmiał się królik. Masza wyjrzała spod sceny. Czas sprawdzić reakcję publiczności. Czyżby jeden z misiów właśnie przysnął? To niedopuszczalne. Zaciągnęła kurtynę i zwróciła się do pacynki żaby. Historia musi być bardziej dramatyczna. Sztuka trwała dalej. Śliczna nie chciała wyrzec się ukochanego, pomimo że był zaczarowany. On należy do mnie na wieki, a ja należę do niego. Aby złamać zaklęcie, musimy się pocałować. Wtedy odzyska dawną postać, wykrzyknęła śliczna. Pocałowała żabę i czar prysł. Żaba zmieniła się znów w misia księcia. Zakochani pokonali złego królika, objęli się i żyli długo i szczęśliwie. Masza ukłoniła się publiczności. Teraz pójdę pokazać moje przedstawienie niedźwiedziowi. On wie, że jestem największą artystką na świecie. Nad stawem zachwycona żaba przyglądała się niedźwiedziowi, który naprawiał gondolę. Widać już było pięknie rzeźbiony w kwiaty dziób i rufę oraz pokryte aksamitem siedzenie w kształcie serca. Na chwilę przyszła niedźwiedzica i niedźwiedź miał okazję jej wyjaśnić, że robi to wszystko dla niej. Chciałby ją bowiem zabrać na romantyczną przejażdżkę po stawie. Niedźwiedzica chętnie się zgodziła i poszła po kapelusz. Żabie wyraźnie się to nie spodobało. Wtedy niedźwiedź zorientował się, że on również powinien się przebrać, więc poszedł do domu. Żaba podążyła za nim aż do domku w drzewie. Kiedy tam dotarła, zauważyła porzucone płetwy, kombinezon, maskę i rurkę do oddychania. I aż zamarła z przerażenia. Z jej piersi wydarł się przejmujący okrzyk rozpaczy. Żaba łkała całą drogę z powrotem do stawu, nad którym zbierały się już burzowe chmury. Książę z bajki zniknął. Niedźwiedź pędził, by przygotować się na randkę.
Wyskoczył spod prysznica i pośpieszył do domku. Przebrał się w strój, którego nie powstydziłyby się wenecki gondolier. Nawet starannie wyszczotkował futro. Podekscytowany zjechał po poręczy, lecz wszystko w jednej chwili minęło, kiedy wpadł na Maszę. Och, jak wspaniale! Chcesz zobaczyć premierę mojego przedstawienia? Zawołała. Zaskoczony niedźwiedź zamachnął łapami w geście protestu. No tak, to przecież nie mecz. Masza wpędziła niedźwiedzia w poczucie winy. Spojrzał na nią błagalnym wzrokiem. I czy w jej rączce tkwiła pacynka żaba? Zrezygnowany niedźwiedź opadł na fotel. Z Maszą nie było sensu dyskutować. Dziewczynka radośnie zaczęła rozstawiać swoją scenę. W tym czasie niedźwiedzica, pomimo pogarszającej się pogody, wróciła nad staw. Czekała na niedźwiedzia, siedząc w gondoli w pięknym kapeluszu w kwiaty. Niedźwiedź straszliwie się nudził, czekając, aż Masza zakończy swoje przedstawienie. Bum! Tak się przestraszył, że aż przewrócił się do tyłu razem z fotelem, rozsypując wszędzie konfetti. Tego było już za wiele. Cierpliwość niedźwiedzia i tak dobiegła już końca. Ale to przeważyło szale. Miał dość. Wybiegł z domku, pozostawiając za sobą Maszę, jej przedstawienie i pacynkę żabę. Jednak Masza łatwo się nie poddawała. Złapała swoje rzeczy i popędziła za niedźwiedziem. Niedźwiedziu, zaczekaj! Nie widziałeś jeszcze najlepszej, najciekawszej części przedstawienia. Jest naprawdę wspaniała! Wołała za nim. Przed Maszą nie było ucieczki. Wspaniałe przesłanie, podtekst i kontekst i jeszcze jedno, przemieniająca moc sztuki. Ze szczytu wzgórza niedźwiedź mógł dojrzeć, że niedźwiedzica czeka już na niego w gondoli. Nie zwrócił jednak uwagi na Maszę, która wykorzystała okazję, by znów rozstawić swoją scenę. Nabrał właśnie odwagi, by podejść do niedźwiedzicy, kiedy trach! Potknął się o scenę. W oddali uderzył piorun i przestraszył mieszkające w stawie żaby, które jedna po drugiej zaczęły wskakiwać do gondoli. Niedźwiedzica wrzasnęła i uciekła, pozostawiając w łodzi swój kapelusz z kwiatami.
Podczas gdy niedźwiedzica skrywała się za drzewem, niedźwiedź pędził w stronę gondoli, a Masza biegła tuż za nim. Kiedy podniósł kapelusz, jego oczom ukazało się stadko przerażonych żab. Zupełnie jak w mojej baśni, nawet jeszcze bardziej. Cóż, żeby przywrócić wszystko do dawnej postaci, musisz... Dziewczynka się zawahała. Co musisz zrobić? Starała się wyjaśnić. No wiesz, musisz ją pocałować, je wszystkie. O ironio! Niedźwiedź pomyślał, że Masza postradała zmysły. Całować? Wszystkie żaby? Musisz, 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 nalegała dziewczynka. Wyglądało na to, że nie ma wyboru. Niedźwiedź podniósł jedną żabę i niechętnie ją pocałował. Ble! Co to za pocałunek? Okaż trochę uczuć. Niedźwiedź spróbował z kolejną, ale został brutalnie odtrącony. Żaba go spoliczkowała. Namiętniej, okaż więcej uczuć, więcej ognia i pożądania, doradzała mu Masza, ekspertka od pocałunków. Jako że ćwiczenie czyni mistrza, po chwili wszystkie żaby ustawiały się w kolejce do niedźwiedzich pocałunków. Trochę dziwne jednak było, że kolejka zdawała się nie zmniejszać. Czyżby żaby wracały? Niedźwiedź miał już dość. Podniósł całą grupę żab i zamierzał je pocałować. Je wszystkie naraz. Gdy poczuł, że coś go puka w ramię. Niedźwiedzica zorientowała się, co się dzieje i postanowiła go powstrzymać. Juhu! To prawdziwy cud! Cieszyła się Masza. To wszystko był jej pomysł. Niedźwiedzica spoglądała teraz na nią gniewnie. No co? Dlaczego to moja wina? Zrobił tylko tak, jak było powiedziane w baśni. Sami obejrzyjcie. Szczęśliwa, że wreszcie ma prawdziwą publiczność, Masza znów rozstawiła scenę i rozpoczęła przedstawienie. Niedźwiedź i niedźwiedzica uśmiechali się do siebie, siedząc w gondoli, otoczeni przez wszystkie mieszkające w stawie żaby.
Masza podjęła szybką decyzję, by zamiast starej, dobrej pacynki w scenie pocałunku misia księcia wykorzystać żabę ze złamanym sercem. Jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki to on jednak zmienił się w przystojnego żabiego księcia, a nie żaba w misia. Burzowe chmury ustąpiły miejsca słońcu, a wszyscy zaczęli cieszyć się i klaskać. A więc to na tym polega przemieniająca moc sztuki, zawołała zachwycona Masza. Żaba, której serce zostało już uleczone, i żabi książę żyli długo i szczęśliwie.